Notatka, krótka notatka o naszej kochanej Polsce. פולין, Polska, na czerwono napisane w prawym górnym rogu. פולין, to jest Polska. Napisane jest tak: עם הסכמים בעשרות מיליארדים, czyli z umowami na dziesiątki miliardów. המדינה, המדינה, czyli kraj, המדינה, po hebrajsku מדינה to jest ona, ok? המדינה שמתכננת, która robi w plany, która planuje להקים את הכוח הצבאי הגדול ביותר באירופה. עם הסכמים בעשרות מיליארדים, המדינה שמתכננת להקים את הכוח הצבאי הגדול ביותר באירופה, czyli z umowami na dziesiątki miliardy dolarów, kraj, który planuje stworzyć siłę wojskową największą w Europie. פולין מתכננת להכפיל את מספר החיילים שלה. Polska planuje podwoić numer żołnierzy, swoich żołnierzy. והיא אף הזמינה את מדינות נאט"ו לאחסן נשק גרעיני בשטחה. I nawet zaprosiła państwa NATO, żeby przechowywać, לאחסן, przechowywać נשק גרעיני, broń nuklearną na swoim terytorium בשטחה. בנוסף לכך, i w dodatku חתמה ורשה על הסכמי רכש צבאי בעשרות מיליארד, וואי, בעשרות מיליארדי זלוטי, לא, דולרים, przepraszam, דולרים, בשאיפה לבנות את הצבא הגדול באירופה. I w dodatku Warszawa חתמה, podpisała, od słowa לחתום, podpisać, חתימה, czyli podpis, בנוסף לכך חתמה ורשה על הסכמי רכש, ok? Od słowa לרכוש, kupić, czyli umowy na kupno wojskowe, na zakupy wojskowe warte dziesiątki miliardów dolarów.
W ambicjach, w swojej ambicji, בשאיפה, w swojej ambicji, שאיפות to są ambicje, אני שואף למצוינות na przykład, czyli ja dążę w kierunku tego, żeby być מצוין, czyli być excellent, być najlepszym, jakim można być. Ale tutaj בשאיפה, w swojej ambicji zbudować את הצבא הגדול באירופה, zbudować największe wojsko w Europie. Okej. צעדים אלו, te kroki, צעדים od słowa צעד אחרי צעד, na przykład krok po kroku, צעד אחרי צעד, a tutaj צעדים אלו, czyli te kroki, מסמנים את המתיחות באירופה מאז פלישת רוסיה לאוקראינה, czyli te kroki są jakby takim symbolem dla napięć w Europie, מאז, od czasu kiedy, מאז פלישת רוסיה, kiedy Rosja jakby wkroczyła na Ukrainę. צריך להבין שהתחיל עידן חדש. Trzeba zrozumieć, zaczęła się nowa era. צריך להבין שהתחיל עידן חדש, העידן שלפני המלחמה. Waj, to nie są takie dobre wiadomości. Czyli era przed wojną. העידן שלפני המלחמה. העידן שלפני המלחמה. Co wam powiem? O, co tutaj mamy na tym zdjęciu? Tutaj napisane jest, nie wiem, czy widzicie, jak tak sobie. O, tutaj zobaczcie. Ok, napisane jest מערכות הגנה אוויריות בתרגיל פולני, czyli systemy obrony powietrznej w ćwiczeniach polskich. ורשה חתמה על הסכמי רכש בעשרות מיליארדים. To już mówiliśmy. Ok, czyli tutaj mamy te, tak jak w Izraelu mamy Kipat Barzel, czyli żelazną kopułę, tutaj są te baterie Patriot. I jeżeli się nie mylę, to widać Warszawę w tle. O! Co dalej mam napisane? המלחמה, czyli wojna na Ukrainie. המלחמה באוקראינה גרמה לשינוי כיוון בכל המדינות ש... Okej. Czyli ta wojna na Ukrainie zmieniła w ogóle כיוון. כיוון, czyli כיוון to jest na przykład powiedzieć בכיוון, אתה בכיוון na przykład, czyli jesteś w dobrym kierunku. A tutaj w ogóle zmieniła kierunek tych wszystkich krajów, patrzenie się na tą całą sytuację, przede wszystkim tych krajów, które mają גבול z Rosją, Rosja, כיום dzisiaj.
Okej. No, moi drodzy, takie czas od czasu będę wam czytał te wiadomości. Pokazywał, co się dzieje, na przykład הנשיא, הנשיא to jest prezydent. Tutaj napisane mamy pod tym zdjęciem, מתחת לתמונה כתוב, pod tym zdjęciem napisane jest: הנשיא Andrzej Duda הזמין את מדינות NATO לאחסן נשק גרעיני בפולין. Czyli prezydent Duda zaprosił kraje NATO, żeby przetrzymywały, przechowywały, o, לאחסן, przechowywały broń nuklearną, נשק גרעיני בפולין, w Polsce. Ale się na tym świecie dzieje, moi drodzy, bałagan. Czasami lepiej czytać i pisać takie różne, ja wiem, historyjki wam o białej gołębicy, niż czytać wiadomości. Dobra, to tyle na dzisiaj.